Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Jesteśmy już na nowym kanale, jak widać. Zastanawiałem się, co można zacząć nagrywać na początku, bo w sumie nie miałem zbytnio pomysłu, ale doszedłem do wniosku, że w sumie z tych takich wszystkich serii, które prowadziłem, UFO bardzo Wam się podobało. Jest to dość ciekawa gra, więc myślę, że będzie dobra jako rozpoczęcie na nowym kanale. Szczególnie, że ją bardzo lubię, więc myślę, że to jest dobry krok. Niestety musiałem ściągnąć tą grę z internetu, ponieważ mój CD-ROM trochę, jakby to powiedzieć, przestał działać i nie mam jak zainstalować z płyty. Dlatego nie zdziwcie się, że dialogi będą mówione po angielsku, nie po polsku, tak jak w pierwszej serii na starym kanale. Ale myślę, że jakoś sobie damy radę, tak więc, żeby nie przedłużać, zaczniemy już grę. To usunę na razie, bo już to jest drugie czy trzecie podejście, bo cały czas było coś nie tak z dźwiękiem czy z czymś tam. A przy okazji jeszcze... Ale to dobra, najpierw stworzymy profil. Normalny do Azji. No bo w Europie była, Ameryka jest zbyt taka prosta, więc pójdziemy do Azji. I zmienimy trochę dźwięki, bo są chyba... No, głośność muzyki.
Fine.
Okej. No i zaczniemy nową grę. Wszystko powinno być już cacy, wszystko powinno śmigać. Tak, przejdziemy samouczka, bo to tak jak mówiłem, to samouczek jest przydatną bardzo rzeczą. Daje nam dobrego już żołnierza na samym początku.
Yes, sir.
To wszystko, nie będę już tego czytał, bo to jak ktoś chce, to może sobie zobaczyć na starym kanale, wszystko jest napisane. Boże, za bardzo do tego starego kanału nawiązuję. Ja muszę sobie przypomnieć w ogóle interfejs tej gry. Dobra. Z tego co pamiętam, tutaj zaraz pojawi się nam jakiś... Jest.
There's one.
Więc zmienimy... Tak, okej, dobra, tak, zmienimy mu. Tutaj muszę wcisnąć gotowe, jeśli dobrze pamiętam, tak? Tak. Pauza, tak, wiem. Stań tutaj. O, zmienił z powrotem na pistolet.
Ready.
No podleć jeszcze troszkę, no podleć jeszcze troszkę. O, i subcio. Ranny, będziemy mieli już pierwszego dziada. Dobra, idziemy dalej. Jak już nie wiem nawet, czy jest sens, żebym opowiadał wam o tej grze, bo myślę, że część z was to już i tak, i tak ją zna. Ale może tam słówko jedno czy dwa powiem. Jest to ostatnia wersja gry, która wyszła przed X-Comem. Jest to moim zdaniem najlepsza wersja z tych wszystkich Afterlightów, Aftershocków. To myślę, że ta jest najlepsza. Nie wiem, może się mylę, ale mi się wydaje, że jednak jest najlepsza. Dobra, mamy Briana, tak.
Dobra. Trzeba zmienić na medyczne. Gotowe. I weź go ulecz tak ze 5 razy. No lecz, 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 dziada.
Heads up.
Ojej, oj. On strzela do mnie.
Yes, sir.
Spróbuj do niego trafić.
Ready.
A ty już zmieniaj sobie z powrotem. Podbiegniesz do niego.
I'm under attack.
Tak, wiem, że jesteś pod ostrzałem.
I'm hit. I'm hit.
I genialnie. Zginął. Pierwsza ofiara. Super.
Yes, sir.
Good to go.
To weźmiesz od razu sobie, zmienisz na apteczkę i się podleczysz trochę.
That's one less of them to worry about.
Dobra, nie gadajcie mi tutaj.
What now, sir?
Dobra, to jeszcze raz go ulecz.
Good to go. All done, sir.
Dobra. Malcolm, nasz weteran wojenny w tamtej części, to tym razem postaramy się go nie stracić, bo chyba go straciłem.
Yes, sir.
Nie pamiętam w tym momencie. Niszczenie. W niektórych sytuacjach będziesz muszony zniszczyć ścianę lub ogrodzenie. Jest to prosta czynność. Każ Malcolmowi wziąć doń granat. Kliknij prawym myszy na jego portrecie, aby przywołać ekran, bla bla bla. Dobra, ale nie muszę chyba teraz nic niszczyć.
What now, sir?
Czemu ty idziesz, a nie biegniesz?
Ready.
Ty masz biec.
Your orders, sir.
Jak się zmieniało ten bieg?
Yes, sir.
A, to jest odczekanie.
Awaiting further orders.
Ready.
Your orders, sir.
Yes, sir.
A to on teraz będzie czekał? Nie, dobrze.
Awaiting further orders.
Yes, sir.
Nie wiem, czy tutaj tak jak w X-Comie osłony coś dają.
What now, sir?
Znaczy na pewno coś tam dają, bo jest mniejsza szansa trafienia.
All done, sir.
Dobra, idźcie tutaj.
Ready, sir.
Tylko ja nie chcę, żebyś ty biegł. A, tutaj jest.
Yes, sir.
Biegnij. Nie mogłem tego <laughs> dziadostwa znaleźć.
Awaiting further orders.
Tak, wiem, czekasz na te. Przejdź do zamkniętych drzwi. Dobrze, wiem o tym.
All done, sir.
Otwórz te drzwi.
Ready.
Your orders, sir.
I to już chyba, jeśli dobrze pamiętam, będzie prosta droga do zwycięstwa.
Good to go.
Awaiting further orders.
Tak jest. Naciśnij kontynuuj, aby grać dalej. Koniec, aby zakończyć misję. Koniec. Zabitych wrogów. O, dwóch żołnierzy uzyskało poziom, więc genialnie.
Teraz muszę sobie przypomnieć, jak to wszystko to wygląda. Tak, on jest, to są karabiny na pewno. Więc coś trzeba mu dać, żeby... O, nie, to nie to. O, zwinność mu karabiny zwiększy, tak? Tak, dobra, to mu damy zwinność. A jemu broń ręczną to zręczność, tak? Tak, dobra. Chyba o to chodzi i gotowe. Tak, pierwsza misja dobiegła końca. Super, cieszymy się. Tak, bardzo się cieszę, jestem teraz wybranym. Dobra, bierzemy badania i co my tu możemy zrobić? Badań chyba nie możemy, bo nie mamy chyba placówek. Nie mamy placówek badawczych, czyli nie możemy. Zaraz przypomnę wam, jak to wszystko wygląda. Tutaj możemy rozpocząć badania nad UFO. Tutaj mamy liczbę naszych placówek wojskowych, badawczych i technologicznych. Technologiczne pozwalają nam na szybsze opracowanie technologii, oczywiście badawcze na szybsze dokonywanie badań, a wojskowe to nadal nie wiem, co nam dają, może w encyklopedii będzie. Bazy wojskowa. Domyślny typ bazy, twoje bazy wojskowe spełniają, są hangarem dla myśliwców, wysyłają je w celu przechwytywania UFO oraz naprawiają statki, mieszczą także twój oddział żołnierzy oraz... A, rozumiem. Rozumiem, o co chodzi, czyli im baza wojskowa jest tak jakby miejscem, jeśli na przykład będziemy mieli misję w Europie, a będziemy mieli bazę wojskową tutaj i gdzieś przy Europie, no to polecimy z tej z Europy, no to super. Personel, tak, teraz trzeba im tutaj, o, mamy jakiegoś, ale to najpierw zrobimy tak, bo to tutaj oddział. Dobra, mamy Augusta, August Ternawski, nie wiem, co to jest, jakiś typek. Kim on jest? Może jakieś szkolenie możemy go wysłać? Nie możemy go wysłać na żadne szkolenie. Dobrze, ale to kim on w ogóle jest? Co on tutaj ma? Snajper słabo, broń ręczna przeciętnie. Dobrze, czyli ty będziesz też naszym takim żołnierzem w zwarciu, bo chyba żołnierze z bronią ręczną są takimi żołnierzami w zwarciu. Karabiny, tak, to są karabiny, dobrze. Damy ci trochę amunicji. Tutaj ze 4. No i ze 4 tutaj, tak na wszelki wypadek. Może sprawdzimy, jak ma Brian, bo on to powinien mieć dobrze poustawiane. A mniej więcej tak samo. Tutaj damy ci jeszcze jeden, tak na zaś. Dobra. Damy ci jeszcze tak. Dwa granaty. Apteczkę. Apteczka musi być. Apteczka to jest obowiązek. Tobie damy jeszcze... Nie no, dwa do kolta ci starczy, ale jeszcze damy ci tutaj jeden taki i jeden granat.
No i wszystkim damy dobre pancerze. Tak samo hełmy opłaca się dawać, bo to w sumie mało daje, bo hełm ile tam ma? 10, 5, ale zawsze coś tam da. Zawsze jest większe prawdopodobieństwo, że coś tam nas nie zabije, a zrani, prawda? To jest oczywistość. Dobra. Czy kogoś możemy wysłać na jakieś szkolenie? Nikogo nie możemy. Ciebie wypadałoby na żołnierza, czy na co? Tobie wypadałoby dać żołnierza. Albo snajpera. Chociaż on jest bardzo słaby snajper, ale karabiny też ma niby przeciętnie. Od razu sobie pomyślimy, gdzie możemy ich od razu potem rzucać, żeby to było łatwiej nam potem im ich ukierunkować. Ty masz dobrze karabiny masz też, tak? To ciebie byśmy dali na żołnierza. I potem byśmy ci dali jakiś dobry karabin. A ty masz wszystko słabo, tak? I przeciętnie. No to tu się jeszcze pomyśli nad tobą. No to co? Chyba nic nie zostaje nam nic innego, jak po prostu włączyć upływ czasu. W rejonie Kabul dostępna jest nowa misja. Zatrzymaj. Co my tu mamy? Jeżeli chcemy rozpocząć, tak, rozumiem, akceptujemy. Oczywiście robimy wymarsz. Kontynuuj. Oczywiście będziemy wszystkie możliwe misje brać, bo to jest nasz obowiązek.
Ready.
Dobrze. Co my tutaj mamy? Ciasne uliczki, więc Malcolm pójdzie pierwszy. I pójdziemy tutaj na górę.
What now, sir?
What now, sir? Heads up.
O, ten tutaj jest. Dobra, panowie, ty zacznij w niego strzelać, ty
Yes, sir.
Ready, sir.
też. A ty, Malcolm, podejdź tutaj.
Yes, sir. Ready, sir.
No strzelajcie w niego, strzelajcie w niego.
Ready, sir.
All done, sir.
I teraz ty.
It's dead.
Dobra, zdech.
It's dead.
I finished him off.
Dobra, to lecimy na górę.
Your orders, sir.
Ty lecisz pierwszy.
Ready.
Ciekawe, czy tu można... Nie można ich grupować chyba.
Your orders, sir.
Znaczy, no niby można.
Good to go.
Ready, sir.
Ready, sir.
Your orders, sir.
Yes, sir.
Jesteś strasznie wolny.
Awaiting further orders.
Good to go.
Yes, sir.
Yes, sir.
Awaiting further orders.
Dobra.
All done, sir.
Strasznie wolny jesteś, Auguście.
Your orders, sir.
Auguście, tak, Auguście.
Good to go.
Dobra, lecimy dalej. Może teraz tutaj skręcimy.
Ready.
Yes, sir.
Zobaczymy, co tam jest. Może będzie tutaj jakiś stwór do zabicia.
Yes, sir. Ready.
Awaiting further orders. Ready, sir.
Yes, sir.
No dawajcie, żołnierzyki.
Awaiting further orders.
Dobra, wszyscy na pozycjach.
Awaiting further orders.
Ty pójdziesz tędy, ty tutaj,
Yes, sir.
Yes, sir.
a ty też tutaj. Jakby co, to dwóch zawsze lepiej niż jeden, nie? Dobra, wszyscy
Ready.
What now, sir?
są. Dobra, niech ten dojdzie. Boże, jaki on jest wolny. Czemu ty jesteś taki wolny? Będę musiał zainwestować w ciebie w jakieś rzeczy.
Awaiting further orders.
Good to go.
Przejdziemy przez ulicę do tamtej strony. Teraz trzeba szybko tutaj i tutaj.
Your orders, sir.
Yes, sir.
Ja się przez to zastanowię, gdzie możemy dalej iść.
Awaiting further orders.
All done, sir.
Pójdziemy może tutaj jakoś tymi uliczkami.
Awaiting further orders.
O tak, to jest dobry pomysł. Ty pójdziesz tutaj.
Ready.
Ty tutaj.
Yes, sir.
A ty tutaj. No, bieguśkiem, bieguśkiem. Nie ma na co czekać.
Ready.
Dobra.
Ready, sir.
Yes, sir. All done, sir.
No ja iść tutaj, czemu nie idziesz, no?
What now, sir?
Dobra, tu jest czysto, to idziemy dalej. Boże, jakie to jest głupie. <laughs> Biegają tylko i biegają.
Ready, sir. Ready.
What now, sir?
Gdzie są te wszystkie obce stwory?
What now, sir?
Dobra, pójdziemy, może tutaj da się wejść?
I can't see a way.
Co tu jest w ogóle? Tu jest jakiś ten, to nie, tutaj się nie da wejść. To wy idziecie prosto, a ty, mój drogi
Good to go. Ready, sir.
Your orders, sir.
Brianie, pójdziesz tutaj. Może tutaj coś będzie, to się to przytnie. Tak ładnie, z flanki.
Ready.
Nic tu nie ma, no. Gdzie są te wszystkie niedobroty? Dobra, to idziemy... Tutaj zobaczymy na tych, co jest.
Your orders, sir.
Yes, sir.
Może coś tu ciekawego znajdziemy. Jestem ciekaw, gdzie w ogóle są te wszystkie poczwary.
Ready.
Yes, sir.
Biegnij, biegnij. Nie ma opierdzielania się, stary. Najgorsze jest to, że w X-komie to one stoją praktycznie w miejscu, czekają, aż je znajdziesz.
Ready.
Awaiting further
A tutaj to one łażą i
Your orders, sir.
orders.
Ready.
to może być trochę denerwujące.
Yes, sir.
Yes, sir.
Ready.
Ready, sir.
Ready, sir.
A ty biegnij tam do końca.
All done, sir.
Yes, sir.
Your orders, sir.
No dawaj, dawaj, ziomuś.
Good to go.
Yes, sir.
Awaiting further orders.
Bez kitu, nic tu nie ma. Całe to zwiedziliśmy, nic tu nie ma. No zobaczymy, może tam górą pójdziemy tutaj przez te budynki, może coś tu się znajdzie.
There's one.
O, jest dziad. Z czym on tam z pistoletem jakimś lata, tak? A to trzeba dziada skiknąć. Tylko trzeba jakieś tutaj ochrony sobie dać. Tutaj biegnij.
Good to go.
Ready, sir.
Yes, sir.
Są wszystkie.
Here they come.
Oj, dużo ich się zebrało tutaj. Narzekałem, że żadnego nie ma, a teraz wszystkie tutaj są. Możesz któregoś z nich strzelić? W tego na razie nie, nie opłaca się. To Malcolm.
Good to go.
Yes, sir.
Strzelaj w niego już.
I can't hit him anymore, sir. There's one.
Kolejny.
I finished him off.
Dobra, ten zginął. To tutaj podbiegnij. A ty tłucz w niego.
Ready, sir. I'm in trouble.
Good to go.
Ready, sir.
Ready.
That's one less of them to worry about.
That will be a waste of bullets, sir.
Strzelajcie w dziada, strzelajcie.
I can't hit him anymore, sir.
I'm under attack.
Wiem, że jesteś pod atakiem.
I'm hit. I'm hit.
A wy tłuczcie do tego.
Your orders, sir.
Yes, sir. Can't get there.
O, koniec misji, dobra. Co udało nam się zdobyć? Jakieś takie pierdolki, FN Tactical, FN to chyba jakiś karabin jest. Rannych żołnierzy dwóch, ale żaden nie został dosłany do szpitala. Super. I jeden ma awans. Oczywiście Malcolm. Dobra, tobie w takim razie trzeba rozwijać te karabiny. Może coś tutaj jak rozwijemy. O, tutaj też siła woli karabiny. Co nam daje więcej? Zwinność czy siła woli? Zwinność.
Dobra, ej, no chwilę, moment, ludzie. Ja nie mam tyle tego, żeby tutaj wszystko... Wróg wdarł się na nasze... Musimy odszukać i zniszczyć wroga. Akceptuj. Lecimy tam. Dobrze, ja wiem, że tyle tych misji jest tutaj dookoła. Wow, super, w ogóle napływ tego wszystkiego. Strasznie dużo. Bardzo się z tego cieszę.
Yes, sir.
Dobra. Mapa nie jest zbyt duża, więc nie powinno to stanowić jakiejś trudności. Idziemy tutaj.
There's one.
Czy on ma przy sobie jakąś broń? Chyba nie, nie ma.
There's one.
Ten też nie ma, dobrze. Ustawmy się tutaj. Jak zaczną podchodzić, to się...
Here they come.
Dobrze, dobrze, na razie biegnijcie, nie przejmujcie się nimi.
Here they come.
Dobra. Ty tłucz do tego.
Ready, sir.
Ty też do tego tłucz, a ty, Malcolm,
Yes, sir.
Ready.
podejdź.
I finished him off.
Dobra, ty sobie tam idź, a wy powinniście dać
Ready, sir.
Yes, sir.
sobie z nim radę.
Good to go.
Chyba.
Ready.
Your orders, sir.
No, zabijcie dziada w końcu.
Ready.
He can't move now.
He can't move now.
Heads up.
Następny idzie, okej. Dobra, to wy sobie przeładujcie.
Your orders, sir.
Gdzie tu jest reloaded? Otwórz. Przeładuj.
Yes, sir.
What now, sir?
Awaiting further orders.
I finished him off.
Idziemy dalej. Teraz... O, koniec misji. <laughs> Szybciutko idzie jakoś. Jakoś szybciej niż ostatnio. Dobra, tobie co trzeba rozwinąć? Tobie trzeba rozwinąć karabiny i broń ręczną, tak? No to zwinność lecimy. Nie za dużo tych misji. Przydałby mi się nowy rekrut. O, tutaj już niedługo zajmiemy ten teren. Nie, ja chcę... O, właśnie. Tutaj wysoki, tutaj normalny. Najpierw tutaj polecimy. O, jest nowy rekrut, super. Kim ty jesteś? Jesteś nikim. No, trudno było pomyśleć, że kimś będziesz, tak? To już ci damy karabiny słabo, przeciętnie. Lepiej jest przeciętnie czy słabo? Przeciętnie jest lepiej.
Skoro przeciętnie jest lepiej, to damy ci też, o, śrutóweczkę. 4 ammo tutaj. Damy ci jeszcze 4 ammo tutaj. 2 ammo tutaj. I pistolecik Colta z dwoma... A nie, nie, nie. Tak ma być. Okej. Oczywiście apteczkę. 2 granaty. I wsio. Za dużo tych misji. <coughs> Przepraszam. Jestem trochę chory. Chcę to też trochę wykorzystać, jak najwięcej wam nagrać, żebyście mieli dużo, dużo, dużo materiału.
Ready.
Kontynuuj. Mapa nie jest jakoś też duża, powinno być dość łatwo.
There's one.
Czy on ma jakąś broń? Nie ma, dobra, to możemy sobie biec spokojnie. Tak samo ustawimy się w jednym miejscu.
All done, sir.
What now, sir?
What now, sir?
Your orders.